Dzień dobry. Słuchają Państwo podcastu senackiego. Rozmawiamy o roli, zadaniach i historii Izby Wyższej.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Adam Niemczewski, jestem szefem Kancelarii Senatu. Moim gościem jest
Jakub Zabielski, legislator w Biurze Legislacyjnym Kancelarii Senatu.
Chcieliśmy Państwa zaprosić do wysłuchania podcastu pod tytułem O zakresie ustawy. Na samym wstępie powiem, iż celem tych podcastów jest przedstawienie historii Senatu, procedury tworzenia prawa, w ogóle funkcjonowania parlamentaryzmu w Polsce.
Tak naprawdę z punktu widzenia rozmowy o ustawie trzeba pamiętać, że gospodarzem ustawy jest Sejm. Senat co do zasady rozpatruje ustawy uchwalone przez Sejm. Ostateczny głos, decydujący głos co do kształtu ustawy ma Sejm. Innymi słowy, Senat może proponować do ustawy pewne rozwiązania, może zawetować ustawę, może przyjąć ją bez poprawek, ale tak naprawdę ostateczny kształt i to, czy ustawa znajdzie się w systemie prawnym, zależy od Sejmu.
Jak można określić, co to jest zakres ustawy?
Zakres ustawy to są ramy, zarówno przedmiotowe i podmiotowe, które ma akt normatywny. Akt normatywny, jakim jest ustawa, kogoś dotyczy, kogoś nie dotyczy. Czyli mówimy tutaj o zakresie podmiotowym od strony pozytywnej albo od strony negatywnej. Ustawa coś reguluje, do czegoś się odnosi, czegoś nie reguluje, do czegoś się nie odnosi. To jest zakres przedmiotowy od strony pozytywnej i od strony negatywnej. Zakres ustawie nadaje oczywiście Sejm, uchwalając tę ustawę w określonym kształcie. Ten akt, który trafia do Senatu, kogoś dotyczy, kogoś nie dotyczy, coś reguluje, czegoś nie reguluje. Ja uważam, że ustawa nie może być workiem bez dna. To nie jest tak, że na etapie prac nad projektem my możemy do niego wrzucić wszystko, co nam w danym momencie przyjdzie do głowy. Mając załatwienie.
Bo przecież ten autor miał jakiś pomysł na samym początku, chciał regulować jakieś zagadnienie.
No właśnie o to chodzi. No, projekt miał czemuś służyć, tak? A nagle w toku prac nad tym projektem okazuje się, że pierwotny cel gdzieś się rozmywa w całej masie innych kwestii, które na etapie poszczególnych, czy w ramach poszczególnych etapów prac nad projektem trafiają do jego artykułów. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli spojrzy się na opinię Biura Legislacyjnego Kancelarii Senatu, dochodzimy do wniosku, że de facto w co drugiej, co trzeciej ustawie pojawia się ta sama uwaga.
że w treści ustawy znalazły się sprawy, które zostały włożone do tego aktu normatywnego, pomimo tego, że nie mają z tym aktem pierwotnym żadnego związku. Pierwszy taki, bym powiedział, charakterystyczny przykład to jest ustawa z 17 grudnia 2021 roku o zmianie ustawy o Narodowym Banku Polskim oraz ustawy Kodeks Karny Wykonawczy. Do laski marszałkowskiej w Sejmie trafił projekt, którego celem było sformułowanie przepisu upoważniającego ministra sprawiedliwości do określenia we współuczestnictwie z innymi organami zasad postępowania ze znakami pieniężnymi, które są sfałszowane albo podejrzane o sfałszowanie. Projekt był następstwem petycji. Osoba, która wystąpiła z petycją do Sejmu, do Senatu, zwróciła uwagę, że obowiązujące przepisy w tym zakresie mają charakter wewnętrzny, są zarządzeniem prezesa Narodowego Banku Polskiego. No i słusznie uznano, że kwestie te nie stanowią materii wewnętrznej w poszczególnych instytucjach, w tym wypadku w Narodowym Banku Polskim, ale powszechnie tak, to musi być przepis powszechnie obowiązujący.
I wymagają regulacji w drodze ustawy.
Wszystko okej. Czyli do tej pory wszystko jest w porządku. Mamy pomysł legislacyjny, mamy projekt, załatwiamy konkretną sprawę. No ale oczywiście w drugim czytaniu w Sejmie pojawia się poprawka. Poprawka, która polega na dodaniu do tego projektu przepisu zmieniającego kodeks karny wykonawczy. Zmiana ma zmodyfikować zasady potrącania części wynagrodzenia więźniowi, który pracuje.
Czy to było związane z tą pierwotnym zakresem ustawy?
Związek, można powiedzieć, jest podmiotowy, ale tylko w kontekście tego, kto będzie adresatem, tak, w takim znaczeniu, kto odpowiada za przepisy, które powstaną w następstwie dodanej delegacji, bądź też kto odpowiada za wymiar sprawiedliwości.
Że dotyczy obywateli.
No, w tym zwornikiem był minister sprawiedliwości. Po prostu postanowiono wykorzystać toczące się postępowanie w sprawie ustawy czy noweli ustawy o Narodowym Banku Polskim po to, żeby załatwić jakiś problem związany z wynagrodzeniem osób osadzonych. No, to jest pierwszy przykład. Drugi przykład. Mamy ustawę z 14 kwietnia 2023 roku o utworzeniu Uniwersytetu Kaliskiego imienia prezydenta Stanisława Wojciechowskiego oraz o zmianie nazw niektórych uczelni akademickich. No, niby tytuł jest jasny, wszyscy wiadomo, o co chodzi.
Projekt słuszny? Tak. Wiadomo, co tam będzie przedmiotem ustawy.
Problem polega na tym, że do laski marszałkowskiej w Sejmie wpłynął projekt, którego celem było utworzenie Uniwersytetu Kaliskiego.
I żadnego innego, żadnej zmiany uczelni.
Żadnych innych pomysłów legislacyjnych w tym projekcie nie było. W następstwie prac nad projektem w Sejmie do projektu dodane zostały regulacje, które odnoszą się czy dokonują zmiany nazw 5 uczelni publicznych. 5 uczelni publicznych. I dodatkowo w odniesieniu do dwóch z nich dokonują pewnej korekty w odniesieniu do kadencji organów tychże uczelni. No i oczywiście pojawiło się pytanie, co ma wspólnego utworzenie Uniwersytetu Kaliskiego ze zmianą nazw uczelni publicznych. Ustawa o aplikacji mObywatel. No, znacie Państwo, czy pewnie większość z Was ma aplikację na swoim telefonie Biały Orzełek na czerwonej tarczy. Tak, tam są różne funkcjonalności tejże aplikacji, między innymi mPrawo jazdy, mDowód osobisty. Mówię tak, żeby poinformować Państwa, o czym jest ustawa o aplikacji mObywatel. Tam generalnie chodzi o to, żeby ta aplikacja miała dużo więcej funkcjonalności, żeby się stała lepszym narzędziem dla każdego z nas. I co się stało? Do projektu ustawy o aplikacji mObywatel w trakcie prac w Sejmie dodano zmianę ustawy o Radzie Ministrów. Co zmieniono? A zmieniono, a tak naprawdę zwiększono liczbę sekretarzy stanu w poszczególnych resortach.
Ale to może było związane z aplikacją mObywatel.
Nie miało to żadnego znaczenia, szczególnie jeśli weźmie się pod uwagę, że niedługo potem do innej ustawy dodano taką samą zmianę ustawy o Radzie Ministrów, jakby na wszelki wypadek, gdyby jednak z ustawy o aplikacji mObywatel wypadła w następstwie poprawki Senatu. Związku nie ma.
Czy Sejm nie ma swobody w kształtowaniu, dodawaniu tych poprawek?
No, to jest odwieczne pytanie, co wolno posłowi, co wolno senatorowi, tak? Czy oni mają w związku z wykonywanym mandatem pełną swobodę i mogą ingerować w to, co jest przedmiotem ich prac bez żadnych ograniczeń, czy jednak te ograniczenia są? No i oczywiście są te ograniczenia. Zarówno Sejm, jak i Senat mają ograniczony zakres poprawiania aktu normatywnego. Wolno im tyle, na ile im pozwala konstytucja. Tutaj trzeba pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. Konstytucja wyznaczyła nam pewne etapy procesu prawotwórczego i przypisała tym poszczególnym etapom określone narzędzia, które my nazywamy instytucjami procesu prawotwórczego. Mamy instytucję inicjatywy ustawodawczej, mamy instytucję poprawki, mamy instytucję trzech czytań. Tak? To są wszystko instytucje, które mają określoną treść. Stosowanie się do tego, co wynika z konstytucji, jest warunkiem tego, żeby akt doszedł do skutku we właściwym trybie. Innymi słowy, żeby mógł się stać legalnie częścią krajowego porządku prawnego. Bo my oczywiście zdajemy sobie sprawę, że ustawa uchwalona niezgodnie z procedurą, podpisana przez prezydenta, opublikowana przez rząd w dzienniku ustaw, stanie się częścią krajowego porządku prawnego, no ale musimy mieć świadomość tego, że taki akt ze względów formalnych będzie mógł być zakwestionowany. Kiedy my możemy w Sejmie wnieść poprawkę? No możemy w trakcie prac w komisji pomiędzy pierwszym a drugim czytaniem albo w trakcie drugiego czytania. A więc wniesienie poprawki, której przedmiotem są regulacje czy rozwiązania które wykraczają poza zakres, de facto oznacza, że w odniesieniu do tego, co dodane, my nie przechodzimy pełnej procedury legislacyjnej, czyli nie będzie trzech czytań, czyli nie będzie czasu na to, żeby, czy ten czas na to, żeby dokonać wnikliwej analizy, będzie odpowiednio skrócony.
Czyli de facto nawet formalnie naruszymy przepisy konstytucji, które mówią o tym, że ustawę się uchwala w Sejmie w trzech czytaniach.
Tak. Gdyby ustrojodawca w 1997 roku uznał, że jest mu wszystko jedno, czy określona treść trafia do ustawy poprawką czy inicjatywą, nie różnicowałby wtedy tych dwóch instytucji. A skoro zróżnicował i przypisał każdej z tych instytucji inny katalog podmiotów mających prawo korzystania z określonego środka, wskazał inny etap procedury, kiedy z danego środka korzystamy, inne skutki określił każdego z tych etapów, no to znaczy, że chciał ustrojodawca, abyśmy do tego podchodzili jako do dwóch różnych instytucji. Każdą z nich musimy zastosować tak, jak należy, żeby ustawa doszła do skutku prawidłowo. No, mówimy jeszcze przecież o zakresie poprawki Senatu. Tutaj też trzeba by było w tym momencie powiedzieć, że tak jak Sejm nie ma swobody w kształtowaniu zakresu ustawy, taki Senat nie ma swobody w zakresie poprawiania tego, co do Senatu trafi. No, pamiętajmy o tym, że w orzecznictwie Trybunału Konstytucyjnego pojawiła się kwestia szerokości i głębokości poprawki Senatu. Czyli w sytuacji, jeżeli na przykład senator w następstwie poprawki chciałby uregulować w akcie normatywnym coś, czego ten akt nie regulował, albo objąć tym aktem krąg podmiotów, który nie był objęty tym, co do Senatu trafiło, czy tym aktem, który do Senatu trafił, no to musielibyśmy przyjąć, że poprawka Senatu w tym zakresie narusza konstytucję w zakresie...
No dobrze, ale jeżeli jest to słuszna sprawa, potrzebna, co można zrobić?
Senator ma taki mechanizm przewidziany w naszym regulaminie, to jest artykuł 69, tak zwana szybka ścieżka legislacyjna. Jeżeli w trakcie prac nad ustawą Komisja Senacka, która zajmuje się ustawą skierowaną do niej przez marszałka Senatu, dostrzeże potrzebę dokonania zmiany w systemie prawnej, której to zmiany nie da się wprowadzić do ustawy, która staje na posiedzeniu komisji, może zaproponować w szybkiej ścieżce inicjatywę ustawodawczą. To jest proces, w którym Senat inicjuje akt normatywny, przygotowuje projekt ustawy w bardzo uproszczonej procedurze.
Ale jednak ciągle to jest projekt ustawy.
Ale cały czas jest to projekt ustawy. Nie narażamy się na zarzut sformułowania i wniesienia do ustawy poprawki, która jest niezgodna z konstytucją, która stanowi de facto inicjatywę, która przybiera postać poprawki. Tak?
I nie omijamy przepisów konstytucji, które mówią o tym, komu przysługuje inicjatywa ustawodawcza.
I nie omijamy przepisów. Powiedziałem, że podobnie jest w Sejmie, no bo jeżeli poseł chce wnieść poprawkę, a poprawka ta w sposób oczywisty nie mieści się w granicach przedłożenia, to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, aby wszczął on procedurę opracowania projektu i wespół ze swoimi kolegami partyjnymi, klubowymi wniósł do laski marszałkowskiej w Sejmie projekt, tak? Albo przekonał rząd, żeby taki projekt wniósł.
A co byś jeszcze powiedział na temat Konsekwencji związanych z brakiem notyfikacji.
Rozpatrywana była ustawa o zmianie ustawy o zdrowiu publicznym oraz niektórych innych ustaw. Co się znalazło w tej ustawie? Co ustawodawca uregulował? No, zwróćcie Państwo uwagę na to, że to jest ta ustawa, o której się stosunkowo dużo mówiło. To jest kwestia wprowadzenia zakazu sprzedaży napojów energetycznych dla sprzedaży małoletnim, tak? I to jest kwestia oznaczania opakowań, w których sprzedawane są napoje energetyczne w ogóle. No i dwie sprawy. Pierwsza sprawa, no, również w przypadku ustawy o zdrowiu publicznym oraz o zmianie ustawy o zdrowiu publicznym oraz niektórych innych ustaw, w tej ustawie również popełniono błąd, o którym wcześniej rozmawialiśmy. Pierwotnie ustawa dotyczyła tak naprawdę kwestii związanych z ewidencją sportowe talenty. Dopiero w następstwie zmian dokonanych w Sejmie ona stała się aktem odnoszącym się również do napojów energetycznych. Czyli znowu mamy, co mają sportowe talenty do energetyków?
Sportowe talenty do napojów.
No chyba tylko tyle, że te sportowe talenty to również dzieci, a dzieci sięgają po energetyki. No to można próbować taki wniosek wyciągnąć. Natomiast prawda jest taka, że w tych rozwiązaniach, które znalazły się w ustawie, którą rozpatrywał Senat, były również rozwiązania, które musiały czy muszą być zakwalifikowane jako normy techniczne. Pamiętajmy o tym, że zgodnie z, ja sobie tutaj pozwolę odszukać, bo ja mam przed sobą, proszę Państwa, dokumenty, żeby nie było tak, że ja mówię o wszystkim z głowy. Jeżeli spojrzymy sobie na dyrektywę 2015 łamane na 1535 Parlamentu Europejskiego i Rady z 9 września 2015 roku, ustanawiającej procedurę udzielania informacji w dziedzinie przepisów technicznych oraz zasad dotyczących usług społeczeństwa informacyjnego, to dowiemy się z tej dyrektywy, kto i w jakich okolicznościach zobowiązany jest notyfikować normy techniczne. I co to są w ogóle normy techniczne. Tak? No okazuje się, że jeżeli popatrzymy na przepisy ustawy, którą rozpatrywał Senat przez pryzmat tej dyrektywy, to dowiemy się, że przepisy tej ustawy odnoszące się do oznaczania napojów energetycznych spełniają przesłanki uznania tych regulacji za normy techniczne.
Napojów energetycznych.
Niestety w trakcie prac nad projektem ustawy w Sejmie nie starczyło czasu na dokonanie notyfikacji. I ktoś powie, no tak, ale to jest tylko dyrektywa, dyrektywa nie ma charakteru powszechnie obowiązującego, nie stosujemy jej bezpośrednio. Ale tak do końca nie jest, proszę Państwa. Sam Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w swoim orzecznictwie przesądził, że artykuły 5 i 6 tej dyrektywy, które nakładają na państwa członkowskie obowiązek notyfikacji, są wystarczająco precyzyjne i bezwarunkowe, że mogą być przywoływane przez jednostki bezpośrednio w postępowaniu przed sądem. Rezultat tego jest taki, że niedopełnienie obowiązku notyfikacji skutkuje niemożnością stosowania przepisu technicznego oraz pozbawia go mocy wiążącej.
Brak tej notyfikacji. Czyli po prostu przedsiębiorcy z innych krajów mogliby nie dostosować się do obowiązku oznaczania energetyków w Polsce, przy sprzedaży w Polsce, ze względu na to, że zapomniano o dokonaniu tej notyfikacji.
Tak. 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 Tak, tak. Tak, dokładnie taka jest konsekwencja. No, przepisy, które nie zostały notyfikowane, nie mogą być egzekwowane w całym zakresie ich obowiązywania. No, przedsiębiorców krajowych będą dotyczyły, no bo to jest nasz porządek prawny. Natomiast pamiętajmy o tych przedsiębiorcach z obszaru Unii Europejskiej, tak, z innych państw członkowskich Unii Europejskiej, tak.
Czy to... Oczywiście mamy wspólny rynek, wobec tego wszyscy mogą handlować na naszym rynku.
No i do momentu usunięcia wady te normy będą w odniesieniu do tych przedsiębiorców, którzy nie są przedsiębiorcami krajowymi, po prostu bezużyteczne.
No dobrze, to dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Zapraszamy na kolejne podcasty. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
To był podcast senacki. Zachęcamy do słuchania kolejnych odcinków. Do usłyszenia.